Jaki pani styl lubi?
Żeby się świeciło.
Aha, czyli jakaś taka księżniczka, czyli tiule.
Tak, dokładnie. Oczywiście, jak najbardziej.
No dobra, w takim razie ja panią zapraszam do przymierzalni.
Okej.
U mnie jak u lekarza, do bielizny proszę.
Jak wygląda teraz rynek?
Jeżeli chodzi o ilość wesel, to raczej się nie zmieniło. Inflacja była i zawsze wszystko drożało. A żyć musimy. To jest przyszłość naszego narodu. Oni mają się pobierać i się rozmnażać. Więc ja liczę tutaj, że oni doprowadzą gospodarkę do porządku.
Ja miałam taką straszną na żyłkę łapaną i właśnie miałam taką wielką kokardę z tyłu.
Tak? A ja też miałam chyba kokardę. Mhm. Bardzo ładna.
Mhm.
Znaczy bardzo ładnie ona wygląda w tej sukience, nie?
Tak. Ma pani bardzo ładną figurę nasz.
Pierwszy rzut już mi się podoba.
Fajnie, bo się błyszczy.
No średnio. Za skromna i to jest w ogóle nie jest mój styl i czuję się tak średnio. To jest mój dzień. Ja zawsze też o tym marzyłam, bo chciałam poczuć się tak, jakbym była w bajce. O. Po prostu.
Ja to bym ubrała właśnie z takim krótszym rękawkiem, ale nie wiem, czy ona akurat by chciała.
Mhm. No właśnie, właśnie o to chodzi. No, bo ja nie wiem, czy my mamy na coś wpływ i tak.
No właśnie, ale możemy zawsze.
Bardzo ładna.
To jest jakby dopełnienie do tej sukni. Cena 130 zł tego welonu. A sukni 3300 tamten.
Stój, matka rośnie. Stój. Stój.
Panny młode zwykle deklarują budżet na suknie ślubne w wysokości 5000 zł.
Następną?
Następną możemy pewnie.
Dobra. O. Kolejna propozycja.
Ta już tu jest bardziej taka
No taka, jaka powinna być według mnie. Taka świecąca po prostu.
No jak księżniczka.
No świecąca.
Cena 3200, 3300. Ja proponuję też tutaj do pani jakieś może kolczyki albo diadem.
Kolejna propozycja powyżej 3000, ale to nie cena jest najważniejsza.
Córka wychodzi za mąż.
Szczerze mówiąc tak, sukienki błyszczące, długie jak najbardziej, ale nie ta kolorystyka, przykro mi.
To jest bardzo, bardzo popularny kolor. Coffee, ani biała, ani ekry. Jest lekko taka przydymiona.
No właśnie, to już nawet nie chodzi o kolory kri.